I tak, kochani, jeszcze raz wam pokażę. Ja się tak cieszę z tego. Ja dzięki tym komputerom mam tak fajnie. Tak dobrze się rozwijam wspólnie ze sztuczną inteligencją. Pamiętam, jak kiedyś po prostu właśnie obudowa od serwera miała być tylko do komputera normalnego, a ja się zainteresowałem w ogóle tą płytą główną, patrzę, dwa procesory, jakieś SCSI, co to jest, jakieś UFO. No i tego, i tak po prostu fajnie. Tak, to przy tych komputerach się rozwijam, jeśli chodzi o technologię komputerową, twórczość, pracę przy technologii. Też muzyka. Tworzę muzykę, tam na każdym komputerze jest na razie parę programów, ale trochę więcej będzie, tak powiedzmy z 5 programów muzycznych, dzięki którym będę mógł po prostu tworzyć jeszcze fajniejszą muzykę, sample, próbować z dźwiękiem. O. Tam są mikrofony. O. Że jest po prostu tak fajnie, fajnie. Fajnie jest coś robić fajnego, coś tworzyć. No nie? Być twórczym, rozwijać się, coś robić ciekawego, nie? Tam jest technologia SCSI. Technologia SCSI jest dla mnie niesamowicie taka wyjątkowa, no bo dzięki technologii SCSI mogłem się rozwinąć i rozwijam się cały czas. To właśnie było niesamowite, bo nikt sobie z tym wtedy nie dawał rady. Wszyscy woleli siedzieć na komputerach i grać i oglądać jakieś tam totalnie wideo w internecie, a ja po prostu sobie siedziałem i pracowałem nad technologią, jak z niej korzystać i co można zbudować za pomocą technologii, której się uczę. Można zaprojektować płytkę z pomocą sztucznej inteligencji i zbudować coś fajnego. Coś mega fajnego. No dobra, kochani, tym się chciałem z wami podzielić. To buziaczki, hejka, pa.